Cześć! W dzisiejszym odcinku 5 rzeczy, których nie wiecie o kasie chorych w Niemczech. Pierwsze. W Niemczech musisz należeć do jakiejś kasy chorych, musisz być do niej zapisany. Takie jest prawo niemieckie, więc lepiej zrób to zaraz na początku, niż żeby oni potem Cię znaleźli, bo i tak, i tak będziesz musiał zapłacić za swoje ubezpieczenie. W Niemczech tych kas chorych jest wiele. W Polsce jest jedna kasa chorych NFZ, w Niemczech jest wiele różnych kas chorych i to Ty wybierasz, do której chcesz należeć. Kasę chorych zawsze możesz zmienić na bardziej korzystną dla Ciebie. Jest to dla Ciebie bezpłatne w dowolnym momencie. Możesz to zrobić sam, wystarczy napisać maila do nowej kasy chorych, do której chciałbyś przynależeć, oni Ci pisemnie pomogą. Generalnie pamiętaj o tym, żeby większość rzeczy załatwiać mailowo, a nie iść na miejsce, ponieważ po pierwsze, jeżeli nie umiesz się dobrze dogadać po niemiecku, będzie Ci łatwiej sformułować z pomocą czyjąś lub samemu maila i wysłać do nich i otrzymać też formę pisemną, do której będziesz mógł się potem odnieść i będziesz mógł tego maila przedstawić komuś znajomemu, kto pomoże Ci go przetłumaczyć. 2. Dlaczego warto regularnie się badać w Niemczech? Ponieważ większość badań czy zabiegów dentystycznych u stomatologów jest w Niemczech na kasę chorych, czyli kasa chorych ponosi koszty za to. A jak Ty się regularnie badasz u ginekologa, dentysty, czy chodzisz regularnie na sport, to zbierasz punkty. 3. Zbierasz punkty na to, żeby móc potem złożyć do kasy chorych rachunki za potrzeby zdrowotne, które oni Ci potem zwracają. Za wydatki poniesione na koszta zdrowotne. Co to są koszta zdrowotne? Na przykład retainer na zęby, czyli ten drut w środku, który ustabilizuje Twoje zęby, okulary, wszelkie masaże fizjoterapeutyczne, czy regularny fitness. Wystarczy, że pod koniec roku przedstawisz w kasie chorych formularz zależny od danej kasy chorych. W każdej jest inaczej. Twoja kasa chorych zapewne da Ci formularz, który musisz wypełnić, gdzie wypełniasz, że byłeś w tym roku u stomatologa, w przypadku kobiet u ginekologa, czy badałeś się zdrowotnie albo chodziłeś regularnie na sport, uprawiałeś sport i dzięki temu kwalifikujesz się do programu zdrowotnego, gdzie możesz ubiegać się o zwrot swoich rachunków zdrowotnych. Jeżeli u stomatologa czy jakiegoś lekarza jest Ci proponowany zabieg płatny, zanim się na niego zdecydujesz, zapytaj, wyślij maila do swojej kasy chorych, czy przypadkiem Twoja kasa chorych nie poniesie kosztów za to. Nawet jeżeli odpowiedzą, że nie, to postaraj się trochę bardziej i pokomunikuj trochę z kasą chorych, napisz parę maili, postaraj się, uzasadnij, że jest to może zabieg, który jest Ci potrzebny ze względów zdrowotnych. Spróbuj się odwołać, komunikować i bardzo duże prawdopodobieństwo, że zgodzą się na to, żeby ponieść koszta tego zabiegu. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!